Trzy, dwa, jeden. Zapomniałem, który format nagrywamy.
Koło fortuny.
A, Koło Fortuny! Oczywiście, że wiedziałem, jak mogłem zapomnieć.
Koło Fortuny.
Gramy w Koło Fortuny. Graliśmy już kiedyś koło to.
Tak jest, Ale dzisiaj gramy indywidual.
Graliśmy już. Indywidualnie.
Dokładnie. I każdy wrzuca po sto złotych.
Pod siebie.
Tak jest. Teraz widzicie, jak wygląda nasze koło fortuny. Teraz znowu nas.
Dokładnie. I tu się przewijają gry, w które gramy.
Wracamy.
<laughs> Dobra, już uspokój się, biedny Patryk.
Nie, sorry, sorry, sorry.
Więc a, gramy wszystkie osobno um, gry, a, zakręcimy kilka razy.
Tak, dziesięć rund.
Ty wiesz, że nie, nie ma.
dziesięć kręceń kołem będzie, o.
Dokładnie. I ktoś na końcu będzie miejsce pierwsze i zgarnia od reszty kasy, więc ktoś tu wyjdzie czterysta złotych bogatszy dzisiaj.
I tylko jeden wygrana, wygrany.
Yeah.
I teraz Sebastian zaprezentuje nam koło. Podejdź, zaprezentuj.
Ja się czuję jak na te reklamy w telewizji.
No.
Jak...
Jak w lotto.
Hello!
Nie, nie, raczej cię nie widać. Dobra.
Dobrze.
Tutaj mamy od A do Z. Wylosujemy sobie coś.
Dobrze, Seba! Woo! Mam ci to trzymać?
Do żada, do żada. No i lecimy, co tam jest?
A, zakręciłeś? Słowo A do B.
W pierwszej grze do wygrania jest pięć punktów, w sumie będzie pięć.
W sumie, tak, w sumie.
To w każdej, tak?
W sumie, tak.
Tak.
No w, ka w każdej.
W każdej.
W każdej grze będzie do, do, do zdobycia po pięć punktów.
Tak.
Punkty przechodzą na każdą grę, jakby suma jest y, później liczona ze wszystkich jakby gier.
Tak.
To, że ktoś wygra w tej grze cztery razy, nie znaczy, że jakby może później e, nie wygrać
pięćdziesiąt. Dokładnie. Tak.
Dokładnie.
też.
Tak. Jest do rozdysponowania pięćdziesiąt punktów we wszystkich rundach. Dobra.
Lecimy.
Gramy.
Czyli słowo A B, nie?
E.
N W.
Co?
N W.
Namysłów.
No dobrze.
Nienawidzę go. Nie chcę z nim w to grać.
Ojej. Seba punkt.
Pięć rund, no.
P R.
Paralizator! Paralizator!
Tak.
No dobrze.
Jezu.
Punkty.
Ty nie byłeś pewny, że to na R się kończy, co nie?
Ja to miałem w, no, no nie byłem pewny.
Nie, no parę. Jest dobrze.
Jakby to...
No nie, bo on powtórzył to drugi raz, żeby się sam upewnić, czy to na pewno ma R.
Nie, jak mówiłem to w ciągu, to nie, no.
Okej, niech ci będzie, no.
T B.
Tablet.
Tab. Tab z Windowsa, tab.
A,
Nie.
Angielskiego.
A to jest tak, to jest z angielskiego, no.
Zaliczamy? No to nie.
Może, nazwisko nie może być, co nie? Od kogoś znanego.
Nie, nie, no nazwiska nie da, nie, nie, nie dajmy nazwisk jak coś.
Dobra.
No nazwisk nie, nie, nie.
Trop. Trop.
Nie, to jest B.
Nie, B, B.
Kuźwa, B, nie P.
Trąb. Trąb na mnie.
Mm.
Trąb.
Trąb, okej, to jest, no.
Kuźwa, P.
Zatrąb.
Nie, nie.
No, to nie.
No trąb, trąb.
L W.
Lew.
Jestem taki ciulowy w tą grę.
Jak ci idzie?
<laughs> Witamy w klubie, chłopaki.
Jeszcze jeden punkt i wygrywam, tak?
Z I.
Zefi. Zefi.
Co to ma być?
Zapali, on zapali.
O jest.
Jest! Jeden punkt!
Ja chciałem powiedzieć zombie.
Ja już poszedłem jego strategią. Ja już poszedłem jego strategią, że miałem zapalić i tylko kurde, jak mogę to przekształcić, żeby i było na końcu.
Dobra, no nie. No.
Słuchajcie.
Czyli pierwsza runda kończymy dwa, jeden, zero, zero, dwa.
Tak jest. Lecimy.
Kręć dalej, Seba.
Możesz kręcić, Seba.
Lubisz tę grę?
Jest mi ciepło.
Co?
Lubisz tę grę?
Na razie mi się nie podoba.
Ale ja jestem ze swojego wyniku zach- do, jakby...
Zachwycony.
Znowu to samo.
No nie.
No to jedziemy.
No jedziemy.
A ty
jedziemy.
Koło fortuny!
W sensie jedno...
Koło to jest koło.
Seba se kręci pod siebie.
Jest.
To jest koło.
On magnes ma w długie ręce.
P O.
Polo!
No piszesz, powiedziałem.
No tak.
Ogólnie ja sobie miałem mówić, że nie, nie powiem tego.
W sensie...
No, y, Trzeba wygrać.
No słowo! to jest słowo,
To jest tylko, to jest tylko dla wygranej.
A L.
Ej, co tu się teraz dzieje? Halo! My jesteśmy family friendly!
Nie. Ej, to, to, to też zaliczamy?
No, no jest, no, co ja ci mam powiedzieć?
N U.
Nów. Nie.
Nauru?
No dobrze.
Co?
Nauru.
Co?
Właśnie, bo
Słowo, a nie... No ale to już nie.
No kraj się liczy.
Nauru, ej.
Jest zasada
Li- liczy się.
Jak ja tej gry nie lubię.
T C.
Taniec. Haha, mamy to.
Nienawidzę tą grę.
D I.
Dani.
Co?
Da Vinci? A to jest nazwisko.
No też odmiana, tak? Wyście mieli odmiana.
Nie, no to jest farmazon, ty.
Dani?
Na Danii to nie istnieje.
ma być?
No jak Dania, no to jedziesz do Danii.
O Boże!
Co?
Ja już mówię, że kraje i miasta są farmazonami, bo to nie jest stricte
Danii nie, kraje nie.
Jak krajenie?
słowo. Bo to są nazwy jakby też własne.
A kraje
No przecież Nauru powiedział.
No i namysłów.
O Jezu. No to git.
Ej, zaliczyli wam od, od odmiana czasowników?
Dobra, no. Dobra.
Zaliczyli. To, tobie też.
Zaliczamy.
Czyli jaka jest punktacja?
cztery, jeden, zero, jeden, cztery.
To ja, ja skończę z zerem.
Literki. Każda z nas gada literkę i musimy słowo z tego zrobić.
I ile rund? Też pięć.
No tak.
No, pięć. Jak ty będziesz dał jakieś ży i tak dalej, to naprawdę
No to je, jedziesz. Zaczynamy pierwszy od C i
Nie, Dani,
wynoszę cię z domu.
dobrze.
Dani, Dani.
<laughs> No to, no to...
O kurde.
Ej, i Dominik zapisuje literki, co?
Ej, a może,
Za, zapiszesz?
No,
a możesz, a może na tej tabliczce możesz to pisać?
Nie. Tu możesz zapamiętać.
Ej, ale jakby zapisane na tablicy.
Ej, pię- ale ej, pięć literki to jest ciężkie, na cztery już jest
Pięć liter, chłopie?
To co, zapiszesz to?
ciężkie. No, lepiej.
I na tablicy, nie?
Lecimy.
Dobra, powiem K.
B.
C.
A.
T. Kombinatorstwo.
Mm, nie ma.
Nie ma C.
K B A, N C, B. K B C A.
Tu jest ciężko, to będzie... No to jest, to jest hardcore, nie? Baciata.
Nie ma K.
<laughs> O matko.
<laughs>
Co jest?
Kuźwa, mam bez C.
A może być dwuczłonowe? Nie.
Nie.
Tabliczka. Czekolady na przykład.
Dobrze, dobrze.
Yeah!
Yeah!
O Jezu.
Tabliczka, dobrze, tabliczka, no.
Kuzia, mam cały czas bakterie, ale to
Dobre.
Dobrze, tabliczka.
C.
Lecimy! Pięć
Ja
Dobra, te, teraz od ciebie,
punktów.
miałem coś z taczką.
teraz od ciebie.
Dobra, M, L.
A już, no, no dawaj.
A.
I.
T.
Z.
Lekarstwo.
Nie.
Lekarz.
Nie.
Talizman.
Dobrze.
Ja cię pierdzielę!
Teraz ty zaczynasz.
Talizman.
Ży.
Nie chcę.
Y.
Jakie Z z kropką, proszę.
Eee, T.
Yy, o.
A.
Weź to, pokaż mi, bo już nie wiem, co było.
Żołądkowa. Nie.
Nie.
Żytniowa? Jest takie słowo?
Żołądkowy.
Nie.
Nie ma T.
Nie ma ty.
Kurde.
Żytniowa nie ma takie słowo?
Nie.
Jest, wódka żytniowa.
Nie, żytnia.
Żytnia.
A.
Żytnia jak już.
Towa...
Kuźwa.
Nie, to jest, kurde, przez R Z.
Towarzystwa.
To jest przez, przez R Z.
R Z.
Tam jest rzecz z kropką.
Kurde, wasze ży jeszcze mam odmieniać. Ja nie wiem przecież.
<laughs> Już masz żyto napisane. Pasożyt.
Ta.
Dobrze.
Tak jest!
Kto dał ży?
Ja.
Patryk.
Wyjdź. <laughs>
Ale chciałem zobaczyć, jak sobie poradzi Seba. Myślałem, że sobie poradzi.
A ty to co?
No, ja, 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 ja już się pogodziłem z losem.
On, on już się poddał, on tylko literkę daje.
No, teraz ja.
Pasożyt się pisze Z z kropką, nie?
F.
M.
O.
A.
K.
Farmaceutyka.
No.
To było ostatnie?
K.
Chyba tak.
Farmaceutyka. Tak jest?
Nie ma takiego słowa, okej.
Nie ma O.
Farmaceutyczność. Kurde!
Kamuflaż.
Farmakolog!
Kamuflaż.
Farmakolog.
Co to jest farmakolog?
Wpisz.
No to jest farmazon!
Jest, jest
Nie,
Zaś
farmakolog.
farmakolog.
farmazon puścisz. Nie, nie.
Chyba, chyba słyszałem farmakologa, ale nie farma...
Wydaje mi się. Sprawdź.
No jest, farmakolog kliniczny.
No, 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 no.
Dobra. T, T.
No, to jest...
I.
F.
K.
S.
Toksyczny.
Hmm. F. Nie.
Feniks!
Też to miałem, ale T nie ma.
Przy. Kurde, ten mi brakuje.
Ej, kurde, science fiction? Fikcja, science fiction to jest rod...
Ale to jest dwuczłonowe.
Ale to jest jedno...
I po angielsku.
Ale to jest rod genre filmu, no.
Kurde, te F mi nie pasuje nigdzie, nie?
Co, reset?
Boli mnie, jak na to patrzę.
Zgadzamy się na reset?
No jeszcze,
No ale...
Jeszcze chwilę.
jeszcze pi-, pi-, piętnaście sekund i reset.
No.
Fikustancja.
Przeczytał praktycznie wszystko i potem coś dodał.
Ja miałem funkcjonariusz. Nie pasuje, nie mam ten. Funkcjonariuszka też.
Wiem, księstwo na przykład. Dobra, reset, co?
Reset.
Reset.
To jeszcze raz ja zaczynam.
No. Okej.
Napiszcie, czy coś wiecie na tej
Tak jest.
Dobra, D, D.
D. A.
U.
B.
A.
To już było.
No, dwa razy.
D, a co jest V czy U?
U.
Abcedariusz.
Co, nie ma takiego słowa.
To jest, to jest te, takie wiersze.
Tylko jedno A, tylko jedno A masz, potrzebujesz dwa.
Abdy,
Abecadło.
No jest!
Są dwa, Abcedariusz, Abcedariusz.
Abcedariusz, Abdykariusz, Abdykariusz.
Abe, abecadło.
Abcedariusz.
Dobra, A C D.
Jak jest Absurdariusz?
Jest, to są takie wiersze pisane od A do Z literkami.
Co powiedziałeś?
Że Ala bawi Celinę.
Ale co powiedziałeś? Ale Abcd.
Abcedariusz.
No jest, jest.
No.
I.
Ja. A wiecie co
Ja.
A, a jest takie
było?
Mam punkt!
słowo jak...
Abecadło.
Mam punkt!
A jest takie coś jak abdykariusz?
To jest A, A.
Praktycznie mówisz to samo.
Abdykować, ale abdykariusz.
No nic.
Nic.
No nic.
Podsumowanie trzeciej gry.
Tak jest, tutaj macie.
Dwa.
Okej, dobra.
Dobra, lecimy.
Lecimy.
To na razie na
Jest,
Następna gra.
prowadzenie jest Seba.
kurde.
Boże, z Pawłem tak rywalizuje ostro.
Ale mam punkta.
Proszę, zmienimy piłka nożna.
Teraz już pójdzie łatwo.
O Boże.
Dobrze!
Teraz to już nie.
A nie, piłka nożna, o nie!
Teraz już pójdzie łatwo.
Słuchajcie, piłka nożna polega na tym, że Dominik wymyśla dwa kluby, tak?
Nie no,
Powiązane.
Dwa
różne, różne.
Dwa różne,
Dwie,
rzeczy, dwa
dwie,
dwa, dwie różne rzeczy, tak.
rzeczy. To, i to pięć razy.
dwie różne rzeczy. I my musimy to połączyć w jedno. Kto pierwszy, ten zgarnia punkt.
Dokładnie. Boże, muszę to...
Oprzyjcie się,
Nie,
Ale to będzie
spokojnie.
bo tu już
wojna.
Nie, to jest
jest jazda.
Ale
Nie, jak jest
stres.
no,
tryhard, to zawsze
Stres.
dawaj, dawaj do nas, albo...
się... W FIFA nigdy nie grałeś.
Spokojnie.
No, FIFA to już jest inny stan.
Weź tam coś łatwego.
No.
Turcja, Serie A.
Aha.
Emre Mor.
Nie. Nie.
Ale tak? Ja nie wiem.
Güler?
Nie Güler. Yy, kurwa.
Emre Mor musimy sprawdzić, ale chyba tak.
Jak on ma w ten...
Muslera.
To jest nie Turek.
Kurde, to jest Urugwajczyk.
Czy jak on ma?
Czekaj, jak można dalej... E, Çalhanoğlu!
A kogo...
Kurde, jak on ma ten z Juventusu
Dobra.
Dobra, i, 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 i
cholerny?
Ale i tak.
tak czy siak masz.
Yildiz, cholerny Yildiz!
A kogo ty dajesz jako pierwszego?
E, Emre Mor, ale no i tak Çalhanoğlu.
Ale i tak czy siak jest Filip, no.
Nie wiem, czy Emre Mor grał, kurde, w tym.
Nie wiem. Argentyna, Manchester United.
Garnacho.
Mag, Magnie,
Di Maria!
Szybciej.
Alister.
Kurde, pierwszy był.
Magalista?
Dwa punkty.
No, czy nie?
Nie, Liverpoolu.
<laughs> Liverpool.
Nie.
Aha.
Barcelona, Juventus.
Ronald, nie.
Nie.
Szczęsny.
Ja pierdzielę!
Kurde!
Ty, to to też wiedziałem.
Wiesz, kogo ja mam? Kurde, ja z nazwiska lecą.
Ja, te, ja Cancelo.
Arda Turan, kurde, mi do głowy przyszedł, ale on nie grał.
Był, Cancelo był.
Był, był.
Był w Juventusie?
Cancelo był.
Ale nie, nie przy...
Kurde, zastanawiam.
A kto? Arda Turan? No.
Arda Turan.
Był.
Napastnik Włochy.
Belotti!
Immobile!
Belotti!
Szybciej.
Co?
Belotti.
Immobile. Powiedział szybko.
Szybciej. O wiele szybciej, bo ja od razu Belotti powiedziałem.
Haha!
Nie, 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 nie.
Haha!
Co?
Nie.
Dobra, szybciej.
Chłopie, Belotti wtedy krzyk słyszałem dopiero.
Ja też powiedziałem.
Ale od niego. Nie on powiedział Immobile.
Od niego. On szybciej.
Anglia numer dziesięć.
Kane.
Azar.
Nie.
Boże.
Dele Alli.
Ke- Kane ma chyba dziesięć.
Dele Alli.
Kane,
Ale Kane ma też ma dziesięć, co?
Ej, Kane chyba ma.
Kane ma dziewiątkę.
On to nie, dychę miał.
Może A, Az,
Nie,
Kurde, wydaje mi się, że dycha miał.
Azar.
dziewiątkę.
No, Dele Alli powiedziałem.
Kurwa, Azar.
Jak coś, to Dele Alli na pewno jest.
No tak, tak.
Kiedyś może miał, ale...
Miał w Tottenhamie cały czas miał dychać.
No, bo dychę miał, no.
Zapisz. No mi.
To kto? To ja nie, nie mam punkta w ogóle w tej grze.
Dobra, go!
Dobra.
To ty możesz losować.
Dobra, zapraszamy do kręcenia.
Ja jeszcze powiedziałem, że w Barcelonie Ronaldo grał.
<laughs> Ale który? Bo jeden grał.
No, ale chodziło mi o tego, co nie grał.
Bądź szybszy.
Nie, to zagrajmy, że odpadamy, nie?
Tak, ja bym zagrał, że pierwszy dostaje trzy punkty, drugi dwa punkty. I trzeci, czwarty, piąty nic.
I tyle. No, dobra.
Ej, mo mogę się podnieść.
Dobra, to tak zagrajmy.
Ile mam? Jeden? Dobra.
To, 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 to tak zagrajmy.
To w sumie dwa pytania tylko są.
Stolica kraju europejskiego.
Bruksela, Bruksela!
Bruksela! Paryż, Paryż.
Ja byłem...
No chyba Patryk był najwolniej.
No ja powiedziałem Warszawa, nie?
Kurde!
Imię żeńskie na W.
Weronika!
Wiola!
Violetta!
Wiola! Wanda! Wanda! Wanda!
Wiesława.
Ale...
Weronika.
A, to Violetta powiedział szybciej.
Ja powiedziałem Wiktoria.
Ale wy powiedzieliście razem chyba Violetta, czy nie?
Wiola, no.
No i się poprawił.
I powiedziałem Wanda potem.
No.
A Wanda to
I jak tyś powiedział razem ze mną, to był szybszy.
Nie by...
Ogólnie.
Nie.
Montagę?
Na pewno nie.
Dwa.
Na pewno nie.
Ja nie wiem.
A zawsze było, że jak jest po blisku dwa te same, to zawsze jest później ten, kto ten.
No, w sumie tak. Poprawi, poprawi, uznajmy tak,
Ale ty chciałeś jakiś odpadł.
Nie, bo kto, że mam uciec, to o to mi chodziło.
poprawi się szybciej.
Gramy dalej. Ktoś tutaj wyjdzie jeszcze bez punktów, to
Next.
Dajcie się skupić.
Next.
najbardziej boli.
Amerykański prezydent.
Barack Obama! Wy w dwójkę Obama, wy Trump powiedzieliście.
Wy powiedzieliście Trump. Też.
Ja?
I jeszcze gracie.
Biden! Biden!
Ja nie słyszałem w ogóle, że on powiedział.
No, no Trump.
Ja też nic nie słyszę, no ale to jest taki
Lol.
<laughs> Ja łapię.
chaos.
Barack Obama!
Ej, ja jest... Dobra, ja, ja pójdę, dobra, nie?
<laughs> To powiedział.
Ale ja totalnie nie słyszę, że on cokolwiek powiedział i że on stał, że mówi
No ja też, no ja też nie słyszałem.
No, wy w tym samym momencie krzyknęliście, bo ja tu i tu i Trump słyszałem.
ten. Dobra, to nieważne.
Chociaż punkty mamy już. Tutaj już to będzie tylko jeden punkt. Luz, uspokój się.
To boli.
Odpręż się, mikrofon odłóż w ogóle.
Czekaj chwilę.
Daj spokój.
Czekaj, mam tam.
Kolor na B.
Biały.
Dobra, to Pawłowi dwa zapisy i Filipowi.
Mi się jakiś bananowy w ogóle pomyśl.
Dobra, total. Słuchamy. Teraz chętnie posłucham.
Sześć, sześć, jeden, pięć, siedem.
Sześć. Aj, Paweł, na prowadzeniu.
Teraz yy, ty dwa razy losowałeś, czy nie?
Ty, tak, teraz ty.
I Boże, jak mnie to boli, że nie słyszałem, że on powiedział Trump, nie?
Ja też.
Spokojnie, on, on już powinien odpaść, nie?
Ale proszę cię, ja powiedziałem nawet szybciej niż ta Weronika, miej pretensje do niej.
A Z gra.
Co?
A, a dobra, muszę powiedzieć.
A to Alkmaar, co?
No i resztę odcinka zobaczycie już jutro. Mamy połowę, druga połowa już jutro na kanale. Wylosowaliśmy A Z, więc lecimy dalej i zobaczymy, kto wygra czterysta złotych i pójdzie do domu.
Jutro dowiedzie się, kto wygrał naszą olimpiadę.
Może was dogonię.
Bogatszy. Może Patryk nas dogoni, zobaczymy.
Do jutra!
Come back.